Siemanko, dzisiaj już trzeci odcinek z serii chodzenia po górach. Jest to nasz ostatni szlak na tak zwaną dobitkę. Ten szlak będzie krótki, co zobaczycie na tym filmie, także zapraszam do oglądania. Lecimy. Siemaneczko, dzisiaj trzeci <laughs> dzień trekkingu. Znowu Tatry, tym razem z racji tego, że już jest to trzeci dzień, a nie jesteśmy jacyś pro, dlatego też wybraliśmy prosty taki w sumie króciutki szlak na Nosal. Fajna górka, co tu dużo mówić, nie jest jakaś specjalnie wymagająca, natomiast na trzeci dzień chodzenia dla nas będzie idealnie. Poza tym trzeci dzień na łonie pięknej przyrody, toż, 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 co nie? <laughs> Także my w tym momencie wychodzimy z Kuźnic, idziemy na sam początek szlaku. No i co, może uda się zrobić jakieś fajne zdjęcia? Zobaczymy. <laughs> Tutaj. I to jest tylko co? Dzisiaj tylko taka mała pętelka. Uff, dobra, jesteśmy na szlaku. Zaczynamy sobie podejście tutaj szlakiem takim łączonym, jest to zielony z niebieskim. Wchodzimy sobie standardowo tutaj od samego początku. Idziemy sobie na nosal od tej strony. Szlak krótki, bo krótki, natomiast na trzeci dzień trekkingu, jakby nie patrzeć, ten szlak, jaki by nie był, też trzeba go przejść. Także dzisiaj akurat na taką troszeczkę dobitkę po 3 dniach. Także zaczynamy dość stromo, bo tutaj jest takie dość strome podejście. Natomiast dalej zobaczymy, jak będzie, bo akurat tutaj na nosal nigdy jeszcze nie miałem okazji po prostu iść, także lecimy. Pół. <laughs> Za niedługo to będę was straszył tym moim pół. <laughs> Ale właśnie dotarliśmy do miejsca, gdzie tak naprawdę szlaki się rozdzielają. Tutaj w tą stronę idzie niebieski szlak, my idziemy zielonym na nosal, także idziemy sobie na nosal. Tutaj tak naprawdę pokazuje 30 minut drogi, więc szlak nie jest jakoś specjalnie długi. No ale tak jak mówiłem, trzeba go przejść, także lecimy. Podejście dalej jest strome, także no, ten początek jest taki, myślę, dobry, dobry na rozgrzewkę. <laughs> Można powiedzieć, że trasa jest krótka i tak dalej, natomiast no ma do zaoferowania takie fajne okienka, gdzie po prostu idziesz sobie i oglądasz. A z racji tego, że jest krótka, no to masz czas na tym, żeby się skupić, bo nie idziesz na czas, także no jak na razie bardzo fajne tutaj. W tym momencie akurat natrafiliśmy sobie na takie przejście z drzewa. No i idziemy dalej. Będziemy wam opowiadać dokładnie co i jak, także wideo będzie pewnie krótkie, bo szlak nie jest jakiś specjalnie długi, także lecimy dalej i zobaczymy, co ciekawego nas tutaj napotka. Piękne widoki. Właśnie dotarliśmy do Nosalowej Przełęczy. No mega jest ten szlak, bardzo widokowy, także lecimy dalej, może znowu znajdziemy jakieś rodzynki.
No nie mówcie, że nie jest pięknie. Już prawie jesteśmy, także podejrzewam, że już ostatni taki element. Wchodzimy sobie teraz po takich kamienistych schodach. One są troszeczkę stromsze, trzeba bardziej uważać pod nogi, natomiast teraz będzie jeszcze troszeczkę podejście po skałkach, ale myślę, że damy radę bez problemu. Zaraz będziemy na szczycie, to pokażemy Wam widoki, a będzie co. No i moi drodzy, dotarliśmy, jesteśmy na szczycie Nosal. Trasa bardzo przyjemna, bynajmniej w tą stronę. Teraz będziemy schodzić drugą częścią. Zobaczymy, czy jest łagodniej tutaj. No było takie strome podejście, natomiast bardzo warto, bo krótko, a widoki, no jak sami widzicie, no petarda, petarda, także ja sobie tutaj posiedzę, podelektuję się trochę widokami, a za chwileczkę będziemy schodzić i powiemy Wam, jak jest z tej drugiej strony szlaku. No kurde, powiem Wam szczerze, że naprawdę jestem bardzo miło zaskoczony, bo w tym momencie jesteśmy na zejściu, choć i tak wydaje mi się, że chyba odwrotnie idziemy, że ten szlak zaczyna się właśnie z tej strony, co my schodzimy, a z drugiej strony się powinno schodzić, ale to chyba nie ma większego znaczenia. No jest widokowo bardzo ładnie, trasa krótka, także naprawdę cieszę się, że tutaj przyszliśmy. No schodzimy dalej, żeby powiedzieć Wam, jak to wygląda do końca. Natomiast teraz skupiam się na stąpaniu, bo tutaj już jest trochę kamieni, żeby się nie potknąć. No moi drodzy, powiem Wam szczerze, że tutaj jeżeli chodzi o, znaczy akurat dla nas zejście, natomiast tutaj zaraz na samym początku jak się wchodzi na ten szlak, to jeżeli chodzi bezpośrednio o mnie, a osobę, która tak z kolanami ma tak średnio, to zdecydowanie lepiej byłoby wchodzić tędy, bo tutaj jest bardzo stromo pod górę, po kamieniach i zdecydowanie łatwiej się wspinać. A tamto wejście, które mówiłem, że wydaje mi się, że strome, jest dużo łagodniejsze, także na pewno dla osób, które gdzieś tam z kolanami są nie halo, to będzie na pewno lepiej. Bo tutaj jest dość stromo, idzie się cały czas kurde, po schodach, po kamieniach, tak jak przed chwileczką. Albo może nie, o tutaj widać, ciach, tutaj są schody w dół, także no idziemy dalej. Natomiast powiem szczerze, że ja jestem już troszeczkę zmęczony, lepiej było wchodzić tędy, schodzić tam, w skrócie. <laughs> No i moi drodzy, <laughs> zeszliśmy ze szlaku, także naprawdę bardzo polecam, bo fajny szlak, nie za długi, także chyba najwyższy czas na podsumowanie. Zaczynamy.
Idealny szlak na to, żeby wybrać się tam na zachód słońca. My akurat byliśmy tam w środku dnia z tego względu, że to był nasz ostatni dzień i wracamy niestety do domu. Dlatego też wybraliśmy się w ciągu dnia, natomiast na pewno na następny raz pomyślimy tak, żeby wejść tam na zachód słońca, bo widoki podejrzewam, że będą wtedy kosmos. Z drugiej strony ciekawe, czy zauważyliście, że cały ten odcinek był nagrywany telefonem. <laughs> Także dajcie znać, czy zauważyliście różnicę. Jeżeli coś takiego, taka forma w ogóle Wam się podobała, także dajcie łapkę w górę, subika z dzwoneczkiem, będzie mi bardzo miło. Jeżeli chodzi o zdjęcia z tego wypadu, zapraszam do mnie na Instagrama, tam są wrzucone poszczególne zdjęcia. Mam nadzieję, że się Wam również spodobają. Co mogę powiedzieć? Dzięki, że jesteście. Bardzo miło mi się dla Was nagrywa. No i widzimy się już w następnym odcinku. Ciao!